Cześć, dzisiaj zajmiemy się tematyką zarobków ratowników medycznych. Odpowiemy sobie na pytanie, ile zarabia ratownik medyczny. Sprawdzimy także, jakie ma obowiązki i jak nim zostać. Zanim jednak zaczniemy, to obowiązkowo zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał. Wszystko po to, aby tego rodzaju przydatne treści dotarły do jak najszerszego grona widzów. Pamiętaj także, aby obejrzeć ten film do samego końca, ponieważ pod koniec przedstawię Wam jedną ciekawostkę na temat tego zawodu. Dobra, teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu głównego tego odcinka. Mediana wynagrodzenie ratowników w Polsce wynosi około trzy tysiące sześćset dziesięć złotych brutto. Pamiętajcie, że ostateczne wynagrodzenie zależy od umowy, na którą jest się zatrudnionym. W przypadku umowy o pracę ratownik otrzymuje dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy złote na rękę. Jeżeli natomiast jest zatrudniony na umowę zlecenie, to otrzyma dwa tysiące siedemset dwadzieścia osiem złotych netto. Nieco inaczej sytuacja wygląda w przypadku zatrudnienia na umowę o dzieło. W takiej sytuacji ratownik medyczny zarobi trzy tysiące sto dziewiętnaście złotych na rękę. Oczywiście można tutaj wymienić także umowę B dwa B, natomiast kwoty w tym wypadku nie będę wymieniał, ponieważ zależy ona od wielu czynników, takich jak na przykład wykorzystanego sposobu opodatkowania czy zastosowanych ulg. Dobrze, skoro znamy zatem zarobki ratowników medycznych w Polsce, to zajrzymy jeszcze, jak wygląda sytuacja za granicą. No i tutaj na przykład w Niemczech zarobki ratowników medycznych wynieść mogą nawet trzy tysiące sześćset euro miesięcznie. Ciekawie sytuacja wygląda także w Stanach Zjednoczonych, gdzie ratownik medyczny liczyć może na wynagrodzenie w wysokości dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt dolarów miesięcznie. Spójrzmy jeszcze na zarobki ratowników medycznych w Anglii. Tam osoby pracujące w tym zawodzie zarobić mogą nawet dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć funtów miesięcznie. Jak widzicie, praca za granicą jak najbardziej może się opłacać. Oczywiście nie samo wynagrodzenie jest najważniejsze, dlatego zobaczmy jeszcze, jakie są zalety pracy jako ratownik medyczny. Wśród nich można wymienić oczywiście możliwość ratowania ludzkiego życia i poczucie, że robi się coś naprawdę dobrego. Kolejnym plusem jest dość ciekawa praca, która potrafi dostarczyć wielu wyjątkowych wrażeń. Do plusów tego zawodu zaliczyć można także możliwość poznania ciekawych i sympatycznych ludzi. Oprócz zalet warto wymienić także wady bycia ratownikiem, a do nich bez wątpienia należy niskie wynagrodzenie, zwłaszcza to oferowane w Polsce. Do minusów tego zawodu z pewnością zalicza się spory stres, który towarzyszy podczas różnego rodzaju akcji. Wadą tego zawodu może być także wysoka liczba godzin pracy, która w tym przypadku może być naprawdę spora. Jako wadę trzeba koniecznie wymienić także zmianowy system pracy, który sprawia, że ratownik medyczny musi być gotowy do pracy również w godzinach nocnych. Jak widzicie, wad i zalet tego zawodu Jest naprawdę sporo, dlatego decyzję o pozostaniu ratownikiem medycznym pozostawiam Wam. No ale gdybyście ostatecznie zdecydowali się nim zostać, no to przedstawię Wam jeszcze, jak zostać ratownikiem medycznym. No i tutaj niestety nie ma drogi na skróty. Chcąc zostać ratownikiem medycznym, należy ukończyć odpowiednie studia na kierunku ratownictwa medycznego. Oczywiście zakres rzeczy do nauki w tym przypadku jest naprawdę szeroki, dlatego możliwe, że będziesz musiał spędzić godziny nad książkami, aby opanować wymagane kwestie i odpowiednio przygotować się do wykonywania tego zawodu. Wymieńmy sobie jeszcze wybrane podstawowe obowiązki ratownika medycznego. Do nich z pewnością należy sprawna komunikacja z pacjentem, a oprócz tego ocena sytuacji, miejsca zdarzenia i możliwości wystąpienia innych zagrożeń podczas akcji ratunkowej. Wśród obowiązków warto wymienić także zabezpieczenie funkcji życiowych pacjenta, jak i prawidłowy transport pacjenta do szpitala. Oczywiście tych obowiązków jest znacznie więcej, dlatego nie ma sensu ich wszystkich tutaj wymieniać. No dobra, dotrwaliśmy już praktycznie do końca odcinka, a więc teraz obiecana ciekawostka. A więc niektóre źródła wskazują, że do obsługi wszystkich karetek w Polsce brakuje nawet trzech tysięcy ratowników medycznych. Dlatego jeżeli planujesz obrać właśnie taką ścieżkę kariery, to nie powinieneś mieć problemu ze znalezieniem zatrudnienia. To były podstawowe informacje na temat pracy jako ratownik medyczny. Jeżeli podobał Ci się mój film, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Pamiętaj także, że w opisie tego filmu znajdziesz różne ciekawe źródła i linki, z którymi polecam Ci się zapoznać. A ja tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.